Cześć, witajcie moi drodzy. Tak jak mówiłem na poprzednim filmiku, jeszcze kilka zadań na temat, nie na temat, tylko w których będę wyznaczał wartość największą, najmniejszą funkcji albo zbiór wartości funkcji kwadratowej. I dzisiaj przygotowałem raz, dwa, trzy, cztery czy pięć jeszcze takich krótszych zadań. No i mamy podaną funkcję sinus x razy cosinus do trzeciej x minus sinus do trzeciej x razy cosinus. I chcemy tutaj wyznaczyć wartość największą tej funkcji. Jak mówiłem poprzednio, albo umiem namalować wykres takiej funkcji na podstawie przekształceń, a jak nie umiem, no to staram się, tak jak w tym przypadku właśnie, tak przekształcić wzorek, żeby się pojawiła tylko jedna funkcja i jeden kąt. No i co tutaj mogę zrobić? W tych iloczynach pojawia się sinus i cosinus i on jest do wyłączenia, czyli wyłączę przed nawias sinus x razy cosinus x. Z pierwszego czynnika zostaje, raczej nie czynnika, tylko składnika. Sinus wyłączyłem i cosinus, czyli cosinus kwadrat x. Tu cosinus wyłączony i sinus, czyli minus sinus kwadrat x. I mamy wzorek cosinus kwadrat minus sinus kwadrat. To jest wzór na cosinus kąta podwojonego, czyli cosinus 2x. Czyli dalej przepisujemy, to się równa f od x sinus x razy cosinus x i razy cosinus 2x. Skoro tutaj mam 2x, tu też by mi pasowało 2x, więc też jest taki wzorek. 2 sinus cosinus to jest sinus kąta podwojonego. W takim razie podzielę i pomnożę prawą stronę, podzielę przez 2 i pomnożę przez 2. Będzie 2 sinus x razy cosinus x i razy cosinus 2x. F od x to się równa. No i teraz tutaj mam 2 sinus razy cosinus tego samego kąta, to jest sinus kąta podwojonego, czyli to jest sinus 2x. Czyli w liczniku będzie sinus 2x razy cosinus 2x i to przez 2. No i znowu jest sinus, cosinus tego samego kąta, znowu brakuje dwójeczki, no to pomnożę licznik i mianownik znowu przez 2, czyli w mianowniku będzie 2 razy 2, czyli 4 i w liczniku 2 sinus 2x razy cosinus 2x. Sinus, cosinus tego samego kąta, czyli to jest sinus kąta podwojonego, czyli sinus 4x.
X przez 4. I chodziło o to, żeby wyznaczyć wartość największą funkcji. Mianownik jest stały, jest 4, no to ułamek będzie największy, gdy największy będzie licznik, a największa wartość dla sinusa 4x to będzie 1, czyli 1 przez 4, czyli wartość maksymalna tej funkcji to jest 1 przez 4, czyli 1 czwarta. Funkcja f od x to się równa 1 dodać cosinus 2x przez cotangens x drugich minus tangens x drugich i mamy wyznaczyć wartość największą tej funkcji. Wykresu nie da się na przekształceniach namalować poprzez przekształcenia, więc staram się wyznaczyć w tym wzorku tylko jedną funkcję i jeden kąt. W liczniku mam 2x, tutaj mam x drugich, więc z 2x zejdę na x ze wzoru na cosinus podwojonego kąta. To będzie cosinus kwadrat minus sinus kwadrat. F od x to jest 1 plus, zamiast cosinus 2x piszę cosinus kwadrat x minus sinus kwadrat x. Na miejsce kotangensa i tangensa dam cosinus przez sinus i sinus przez cosinus z tego wzorku. Czyli zamiast kotangensa wpisujemy cosinus x drugich przez sinus x drugich i odjąć tangens, czyli sinus x drugich przez cosinus x drugich. Dalej w liczniku mam 1 minus sinus kwadrat x, to jest cosinus kwadrat x. Cosinus kwadrat x i dodać cosinus kwadrat x. No, w mianowniku sprowadzę do wspólnego mianownika te ułamki. Wspólny mianownik to jest sinus x drugich razy cosinus x drugich. Sinus x drugich razy cosinus x drugich. Ten mianownik mnożę przez cosinus, więc ten licznik też. Cosinus razy cosinus, czyli cosinus kwadrat x drugich minus ten mianownik mnożę przez sinus, więc licznik też, czyli sinus kwadrat x drugich. Czyli w liczniku mam cosinus kwadrat dodać cosinus kwadrat, czyli 2 cosinus kwadrat x. A co mam w liczniku? Znaczy w mianowniku. Tutaj w liczniku tego mianownika mamy znowu wzór na podwojony cosinus. Cosinus kwadrat minus sinus kwadrat. To jest cosinus kąta podwojonego, czyli 2 razy x drugich to jest cosinus x.
Teraz przepiszę jeszcze ten mianownik sinus x drugich razy cosinus x drugich. Żeby dużo nie przepisywać, to tutaj też jest prawie wzór na sinus podwojonego kąta, bo jest sinus razy cosinus, tylko brakuje tutaj dwójeczki. Więc w tym ułameczku w mianowniku pomnożę licznik przez 2 i mianownik przez 2. Czyli tą główną krechę przepiszę. 2 cosinus kwadrat x przepiszę jeszcze. 2 cosinus x też przepiszę. A w tym mianowniczku mam sinus cosinus tego samego kąta i razy 2. 2 sinus cosinus to jest sinus kąta podwojonego, czyli sinus 2 razy x drugich, czyli x. No i pomnożę jeszcze licznik duży mianownik przez sinus, więc w mianowniku już nie będzie sinusa, tylko 2 cosinus x, a w liczniku będzie 2 cosinus kwadrat x razy sinus x. Nie równa się, tylko f od x to się równa cosinus sobie skrócę z kwadratem. Dwójek nie będę skracał, chcę, żeby ta dwójka została, czyli 2 cosinus x razy sinus x i przez 2. I w liczniku jeszcze raz mam sinus podwojonego kąta, sinus razy cosinus i razy 2 to jest sinus 2x. Sinus 2x. No i została mi tylko jedna funkcja, sinus 2x przyjmuje wartości od minus 1 do 1. Największa wartość to jest 1 i razy 1 druga to jest 1 druga. Czyli wartość największa tej funkcji f maksimum to jest 1 druga. Wartością największą tej funkcji jest liczba 1 druga. F od x to się równa pierwiastek z 3 razy cosinus 3x i minus sinus 3x. Chcemy znowu wyznaczyć wartość największą funkcji. Wykresu nie namaluję, więc staram się zrobić jedną funkcję i jeden kąt. Tutaj ważne jest, że mamy ten sam kąt 3x i 3x, ale jeszcze ważniejsze, że tutaj jest pierwiastek z 3. I takie coś skojarzy mi się ze wzorkiem Albo sinus alfa plus beta, albo sinus alfa minus beta, albo cosinus alfa plus, albo cosinus alfa minus. W tych wzorkach mamy sinus alfa, cosinus beta, minus cosinus alfa, sinus beta, albo plus, albo minus. W tych wzorkach mamy cosinus, cosinus i sinus, sinus. Jak za pierwiastek z 3 podstawię tangens, to będzie sinus przez cosinus i sprowadzę do wspólnego mianownika, to w liczniku właśnie mi się taka postać pojawi. <clears throat> Ten wzór potem dopiszę, żeby ich wszystkich nie wypisywać. Ważne jest, że pierwiastek z 3 to jest tangens dla jakiego kąta? To jest sinus, to będzie dla 60, czyli pi trzecich. Czyli zamiast pierwiastka z 3 o tej liczby wpiszę tangens pi trzecich, a tangens to jest sinus pi trzecich przez cosinus pi trzecich. Więc ten ułameczek w miejsce pierwiastka z 3 wprowadzę do tego wzorku. Czyli f od x to się równa sinus pi trzecich przez cosinus pi trzecich i razy cosinus 3x minus sinus 3x. No i wprowadzę do wspólnego mianownika. Tym mianownikiem jest cosinus pi trzecich, cosinus pi trzecich. Tutaj już mam licznik. Sinus pi trzecich razy cosinus 3x. A tutaj w mianowniku mam 1, czyli jak pomnożę przez cosinus x to jedynkę, to tak samo sinus, więc będzie sinus 3x i razy cosinus pi trzecich. Czyli w liczniku mam sinus alfa cosinus beta minus cosinus alfa i sinus beta. Czyli to jest wzór na sinus alfa minus beta, czyli chodziło mi o to. Czyli jest taki wzorek sinus alfa minus beta to jest sinus alfa razy cosinus beta odjąć cosinus alfa razy sinus beta. I mam prawą stronę tego wzoru. To alfa to jest pi trzecich, a beta to jest 3x. Czyli f od x to się równa sinus alfa minus beta, czyli pi trzecich minus 3x przez cosinus pi trzecich. A cosinus pi trzecich to jest cosinus 60, czyli to jest 1 druga. No to ostateczny wzór to jest f od x 2 razy sinus pi trzecich minus 3x.
No i sinus, nieważne z jakiego argumentu, przyjmuje wartości od minus 1 do 1, razy 2 to będzie od minus 2 do 2. Czyli wartość największa funkcji tej to jest dwójeczka. Czyli warto pamiętać o tych wzorach, niekoniecznie je znać, bo tam się może mylić, czy tu jest plus, a tu minus, czy tu minus, czy plus, ale żeby pamiętać o postaci. Jak pamiętamy mniej więcej postać i pamiętamy też, że pierwiastek z 3 to jest jakiś tangens, może się mylić 30 czy 60, ale te dwa fakty jak połączymy, no to prędzej będziemy wiedzieli, do jakiej postaci w tym wzorku będziemy prowadzić. I przedostatnie zadanko, mamy funkcję f od x, to jest tangens x plus kotangens x i chcę wyznaczyć zbiór wartości tej funkcji. Czyli mogę namalować wykres, na pewno nie z przekształceń, nie wiem jak to z przekształceń wykresu funkcji zrobić. Gdybym chciał doprowadzić do jednej funkcji jednego kąta, no to tak najprostsze się wydaje, że tangens x zostawić, a za kotangens pisać 1 przez tangens x. I mam już jedną funkcję i jeden kąt. No i gdybym za tę funkcję dał jakąś zmienną t, to wyjdzie t, dodać 1 przez t. No ale takiego wykresu znowu nie namaluję z przekształceń wykresu funkcji. Tu muszę liczyć pochodną, granicę, więc to nie będzie zbyt szybkie przejście, żeby wyznaczyć zbiór wartości. No to próbuję innych przekształceń, żeby dojść do jednej funkcji jednego kąta. No to zrobię inne przejście. Zamiast tangensa wpiszę sinus x przez cosinus x, a zamiast kotangensa cosinus x przez sinus x. Dodam te ułameczki. Wspólny mianownik to jest cosinus razy sinus. Cosinus x razy sinus x. I może sinus razy sinus, czyli sinus kwadrat x, dodać cosinus razy cosinus, czyli cosinus kwadrat x. No i w liczniku mamy jedynkę trygonometryczną, sinus kwadrat plus cosinus kwadrat tego samego kąta to jest 1. I przepiszę cosinus x razy sinus x. Gdyby tutaj była dwójeczka, to mam 2 sinus cosinus, to jest sinus kąta podwojonego. No to pomnożę licznik przez 2 i mianownik przez 2 i wtedy będzie wzór 2 przez sinus podwojonego kąta, czyli 2x. Sinus 2x. Tego wykresu też nie namaluję, ale mam już jedną funkcję, jeden kąt, czyli w miejsce sinus 2x dam t, T to jest sinus, czyli należy od minus 1 do 1. Nie może być zerem, bo to jest mianownik, mogę to zerko rzucić. Choć i tak z wykresu potem ono się tam nie pojawi. No i powstaje funkcja f od t, to jest 2 przez t. Czyli taka prosta funkcja homograficzna z wykresem w pierwszej i trzeciej ćwiartce. I argumenty są od minus 1 do 1, czyli od minus 1, tu jest minus 1 do 1. Biorę tylko wykresik od minus 1 do 1, czyli to kawalątko i to kawalątko. Rzutujemy to na y. Ten wykresik. Ile mamy tutaj? Wartość dla jedynki to jest 2 przez 1, czyli 2. I tu wartość dla minus jedynki, czyli minus 2. Czyli zbiór wartości tej wyjściowej funkcji to jest zbiór wartości, to jest przedział, suma przedziałów od minus nieskończoności do minus 2, suma od 2 do nieskończoności. No i ostatnia funkcja na dzisiaj. Chcemy wyznaczyć zbiór wartości takiej funkcji. Wykres do namalowania raczej nie bardzo. No to chcę zrobić jedną funkcję, jeden kąt. I co tu warto zauważyć, że mam x i x, taki sam tutaj argument. Nie patrzę na to minus pi szóstych. Gdybym te x odjął, one sobie się ładnie zredukują, więc kojarzę to ze wzorem na sinus alfa plus sinus beta. Wtedy to jest 2 sinus alfa plus beta przez 2 razy cosinus alfa minus beta przez 2. Więc raz będzie alfa minus beta, raz alfa plus beta, więc ten x musi się zredukować, ale ja nie chcę mieć tu kosinusa, tylko chcę mieć sinus. Więc pierwszą rzecz, jaką zrobię, to sinus zamienię na cosinus ze wzoru redukcyjnego. Sinus x minus pi szóstych, a zamiast cosinus x wpiszemy sinus pi drugich minus x. Sinus pi drugich, więc to jest 90, funkcja przechodzi w kofunkcję, czyli sinus pi drugich minus x to jest cosinus x. No i teraz mam sinus alfa plus sinus beta. Ten wzorek będę stosował. Czyli iloczyn 2, sinus, cosinus. W sinusie jest alfa plus beta przez 2, w kosinusie alfa minus beta przez 2. Czyli f od x to się równa 2 sinus Dajemy argumenty x minus pi szóstych plus pi drugich minus x, czyli sinus alfa plus beta przez 2 razy cosinus i x minus pi szóstych minus pi drugich i plus x. Czyli sinus alfa plus beta przez 2, a tutaj jest cosinus alfa minus beta przez 2. No i tutaj się to skróciło, znaczy to x się skróciły, zostaje f od x, to się równa 2 sinus, x-ów nie ma, będzie minus pi szóstych plus pi drugich, czyli jak to jeszcze przez 2 podzielę, to będzie minus pi dwunastych plus pi czwartych razy cosinus. I tu jest x plus x, czyli 2x przez 2, czyli x i minus pi dwunastych i minus pi czwartych. No i tutaj już x nie ma, to już jest kąt. Mam nadzieję, że sinus tego kąta policzymy. Minus pi dwunastych plus pi czwartych, minus pi dwunastych plus pi czwartych, to tu jest dwunastych, minus pi plus to razy 4, przepraszam, razy 3, czyli 3pi, to jest minus, czyli 2pi przez 12, czyli pi szóstych. A sinus pi szóstych to jest sinus 30, czyli 1 druga, czyli tutaj mamy 1 drugą i razy 2 to się skróci, czyli ostatecznie zostaje f od x, to się równa cosinus x. O, tu już nie będę rachował w tym argumencie. I tak zostaje cosinus, nieważne z jakiego argumentu, on przyjmuje wartości od minus 1 do 1, czyli zbiór wartości funkcji to jest przedział od minus 1 do 1. Dobrze, no to podsumowując, zbiór wartości funkcji trygonometrycznej, czy wartość największą, wartość najmniejszą funkcji trygonometrycznej najprościej, jak się tylko da. Jeśli tak potrafimy namalować wykres, przybliżony wykres z przekształceń wykresu funkcji, to jest najszybciej. Jeśli nie, tak wzór przekształcamy, żeby się pojawiła jedna funkcja, jeden kąt i w miejsce tej funkcji dajemy t. Jeśli otrzymamy taką funkcję, której wykres potrafię namalować, no to już problemu nie ma. To dzięki za uwagę na dzisiaj. Czekam na suby, lajki. Pozdrawiam. Bywajcie.